Dylematem wielu psiarzy jest pytanie, czy zabierać psa na plażę. W naszym przypadku niestety istnieje taka potrzeba z uwagi na to, że psy nie lubią zostawać w obcych pomieszczeniach, lubią nam towarzyszyć. Pokażemy Wam dzisiaj metodę, jaką wypracowaliśmy, aby ten pobyt na plaży nie był dla nich uciążliwy. Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, aby pies miał dużo cienia, żeby miał dostęp do wody. W naszym przypadku psiaki posiadają również kamizelki chłodzące, które moczymy przed wyjściem z domu. I psiaki mają zapewniony chłód. Kiedy kamizelki wyschną, możemy je na nowo namoczyć, z tym, że trzeba pamiętać, żeby nie robić to, broń Boże, w solonej wodzie, aby nie było to niekorzystne na skórę psa. My do naszego pobytu na plaży wykorzystujemy również przyczepkę, którą pokazywałam w poprzednim filmiku. Jest to świetne miejsce, w którym psy mogą sobie bezpiecznie wypocząć. W przypadku tym tutaj jest też potrzebny parawan, aby psy były odrębnione od bodźców z zewnątrz, żeby miały po prostu spokój. Nasze psy uwielbiają zabawy na plaży. Kiedy już robi się później i jest mniej ludzi, zaczynamy się bawić piłeczką, biegamy. Także pobyt na plaży nie jest dla nich męczący, a jest frajdą.